Cześć, witajcie na kanale Podskarbnica. Ja mam na imię Dominika i to jest kanał, na którym opowiadam przede wszystkim o książkach. I na samym wstępie chciałam Wam bardzo podziękować za obecność, za to, że jesteście i za to, że się udzielacie. Chciałabym przede wszystkim podziękować tym osobom, które zdecydują się na kliknięcie lajka, czy na rozmowę ze mną, na jakikolwiek komentarz. To jest coś niesamowitego, że jest Was już tu tyle. Wczoraj wybiło mi tutaj 300 subskrypcji i mam łzy w oczach, jak o tym myślę. Pamiętam swój zachwyt, kiedy było Was tylko 50, aż 50 zechciało w tamtym czasie kliknąć subskrybuj, a teraz jest już tu 300 osób i ta liczba pomalutku rośnie, ciągle rośnie i jestem po prostu zachwycona tym faktem. Jestem Wam bardzo wdzięczna za to, że postanowiliście spędzić te kilkadziesiąt minut w tygodniu razem ze mną. No, jestem niezmiernie Wam wdzięczna. Przychodzą takie momenty, w których myślę, że to jest bez sensu, że po co ja to robię, że kto będzie chciał mnie słuchać, że nie mam sprzętu, wiecie, że to jest nudne dla niektórych. A potem dostaję komentarze, w których piszecie mi, że zgadzacie się z moją opinią, albo piszecie mi, że się nie zgadzacie z moją opinią, ale to wszystko jest nadal, wiecie, w pozytywnym odzewie. Piszecie mi miłe komentarze, piszecie mi, że subskrybujecie, piszecie mi, że lubicie mnie słuchać, że wydaje Wam się naturalna, a to <laughs> najbardziej mnie w sumie cieszy to, że doceniacie to, że jestem tutaj sobą. No dziękuję Wam bardzo, bardzo Wam dziękuję. Każdy taki komentarz, każda taka wiadomość, każda taka rozmowa przeprowadzona na Instagramie, bo czasami się teraz też już takie zdarzają, że wymieniamy się zdaniami na Instagramie odnośnie jakichś książek czy czegokolwiek. To jest niesamowite uczucie, niesamowite uczucie naprawdę, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że się udzielacie, że oglądacie, że słuchacie, a nawet jak się nie udzielacie, to że jesteście i że tak. W związku z tym, że jest Was tu 300, pomyślałam, że może zrobimy Q&A. Może to jest ten czas, kiedy zbierze się na tyle dużo tych pytań, że będę mogła po prostu nagrać z tego jakiś osobny materiał. Także jeśli ktoś ma do mnie jakiekolwiek pytanie odnośnie czegokolwiek, czy książek, czy mojego życia, czy mojej osoby i tak dalej, możecie zadawać pytania w komentarzach do tego filmu. Nie obiecuję, że odpowiem na wszystko, nie wiem, jakie pytania będziecie zadawać, na pewno będzie kilka stref życiowych, o których wspomnieć za bardzo nie będę chciała, natomiast postaram się odpowiedzieć na jak największą ilość tych pytań, także jeśli ktoś ma jakieś pytanie, chce coś się dowiedzieć na mój temat, no to zachęcam do zostawienia komentarzy pod tym filmem. Wyłapię je wszystkie i nagram osobny materiał na ten temat, o ile pojawi się tyle komentarzy, że będzie to miało sens. To jeszcze zanim zacznę opowiadać o gościu specjalnym tego odcinka, chciałam też dać znać, że właśnie prowadzę i Instagram, i mam konto na TikToku. Oba konta nazywają się po prostu Podskarbnica, natomiast to nie jest ani BookTok typowy, ani to nie jest Bookstagram typowy, to są raczej takie, wiecie, miejsca społecznościowe, gdzie można mieć ze mną jakiś tam większy kontakt. Na TikToku sobie wrzucę coś tam, kiedy mam ochotę, bo mam ochotę. Na Instagramie raczej na ogół na co dzień coś tam wrzucam w stories, też albo z ciągu dnia, albo z dnia, albo coś czytam, wiecie, nie prowadzę typowo konta profesjonalnego konta bookstagramowego i tak dalej, nie o to mi chodzi. Dla mnie to Instagram jest bardziej takim w sumie miejscem kontaktu z Wami, chociaż oczywiście tutaj na YouTubie też w komentarzach jestem bardzo wdzięczna zawsze za każdy komentarz, natomiast jeśli chcecie gdzieś tam trochę więcej takich, nie wiem, może kadrów z codziennego życia, czy jakiś taki łatwiejszy kontakt, czy kontakt na bieżąco razem ze mną, to polecam właśnie Instagram czy TikToka. Mówię, to nie są jakieś konta typowo prowadzone pod względem książkowym, bardziej moim, natomiast jeśli macie ochotę, to zapraszam na te dwa konta. I co? I dzisiaj będziemy opowiadać o tych książkach. Wiem, że mówiłam już o tych książkach w ostatnim filmie, przede wszystkim o tomie drugim i że właśnie na Instagramie też często o tych książkach wspominam ostatnio, ale po prostu nie mogę wyjść z podziwu co do tych książek i właśnie je na bieżąco czytałam, stąd to wynika. Obiecuję, że w kolejnych miesiącach będzie o tych książkach o wiele mniej. <laughs> Natomiast postanowiłam nagrać konkretny cały jeden filmik odnośnie tej serii. Nie myślałam, że to się kiedyś wydarzy, wiecie, nie planowałam tworzyć filmów typowo pod jedną książkę, dlatego że no wydaje mi się, że te filmy, w których mówię o różnych książkach, są po prostu dla większej widowni, no bo opowiadam o różnych książkach, różnych gatunkach i tak dalej, różni ludzie różne rzeczy czytają. Natomiast te książki absolutnie zasługują na to, żeby dostały swój cały jeden film i może nie oddaję im sprawiedliwości swoją własną osobą tutaj, natomiast zachwycam się nimi niezmiernie. Także zacznę może od fabuły, takiego głównego zarysu w ogóle, o co chodzi w tych książkach, ponieważ ani razu jeszcze o tym nie mówiłam. Raczej często staram się nie zdradzać, o co chodzi, wiecie, nie chcę nikomu nic zaspoilerować, dlatego że ja często sama nie sprawdzam, o co chodzi w książkach, mam takie tylko główny, wiecie, zarys, główne pojęcie, o czym to może mniej więcej być. No tutaj wiadomo, wiedziałam tylko tyle, że historia słowiańska napisana przez polską autorkę, co mnie oczywiście już kupiło. Natomiast na ogół staram się nie zagłębiać w fabuły, ponieważ lubię się zaskoczyć. Nawet jeśli, wiecie, jest jakaś informacja tutaj z tyłu, staram się tego nie czytać, dlatego że lubię się zaskoczyć już nawet na 10. stronie, bo nie wiedziałam, że to w tym kierunku może iść. Więc na ogół tego nie robię, natomiast myślę, że ten film zasługuje na to, żeby chociażby wspomnieć, o co chodzi, jaki jest główny zarys fabularny, poza tym, że to są po prostu świetne książki, tak? Jakby o tym już wiemy, o tym powtarzam od jakiegoś czasu.
Mamy wioskę słowiańską w czasach pogańskich, nic nie ma o chrześcijaństwie i tak dalej. Mamy wioskę pogańską, więc jakby tutaj już mamy ten główny zarys, już wiemy, po prostu wiecie, gdzie usiąść głową. I historia ma się tak, że kiedyś, kiedyś, bardzo dawno temu, wieki po prostu temu, czy jeden wiek temu, jakiś tam ogromny, ogromny rzut czasu wstecz, była na tej ziemi, w tej wiosce rządzili wilkarzy, czyli takie postacie, nie wilkołaki, natomiast to byli tacy, wiecie, bardzo silni, nie tylko mężczyźni, bardzo silny gatunek osobników, którzy zmieniali się w wilki, ale również mieli postać ludzką i oni po prostu byli bardzo, bardzo silni i rządzili tą doliną, Wilczą Doliną między innymi. No i wiecie, zabijali kiedy chcieli, wykorzystywali ludzi, no po prostu rządzili tymi ludźmi, tak? Ludzie byli ich podwładnymi i któregoś razu pojawiła się czarodziejka, pojawiła się Eleniale, która przez tych ludzi, przez ludzi w tej wiosce była uznawana za Boga. Oni ją czcili jako Boga, dlatego że ona miała tak potężną moc, że w ich oczach była po prostu Bogiem. I ona zesłała na tych wilkarów śmierć. Zesłała na nich śmierć taką, że no, zniknęli z powierzchni ziemi, wybiła ich wszystkich, natomiast jakby zostawiła ich w takim zawieszeniu. Nie zabiła ich w taki sposób, że oni nigdy nie wrócą, natomiast pozbyła się ich z tego miejsca i ich już tam nie było. Na co pojawił się taki wielki, biały wilk, który był bogiem, panem, władcą tych wilkarów i ją przeklął i powiedział jej, że jej własna krew któregoś dnia do niego wróci i będzie błagać o to, żeby tych wilkarów przywrócił. I to jest taki główny zarys fabularny. Historia nam się ta zaczyna od, wiecie, już wiek później, wiele, wiele, wiele lat później, kiedy mamy właśnie tutaj Wendę, czyli naszą główną bohaterkę, która żyje z opiekunem, czyli mężczyzną, który zajmuje się wioską, leczy chorych, odprawia rytuały, rozmawia z bogami, prowadzi modlitwy i tak dalej, taki żerca tej wioski. No i ona razem z nim zamieszkuje. To jest taki główny zarys fabularny, także możemy się domyślać mniej więcej, w którą stronę ta historia pójdzie. Jakby już wiemy, że poszła klątwa, wiemy, że krew Eleniale wróci, żeby błagać o wilkarów, no i wiemy, że historia zaczyna się wiek później, więc prawdopodobnie tak już się każdy może domyślić, że gdzieś tam o to będzie tutaj chodziło, że ci wilkarze mogą wrócić. Więcej raczej zdradzać nie będę. Już mówiłam wcześniej w filmach, że książka opowiada przede wszystkim o bardzo silnej babce, bardzo silnej babce, która no jakby obserwujemy jej losy, natomiast nie tylko. Książka jest pisana z perspektywy wielu bohaterów, naprawdę wielu. Przez te wszystkie trzy tomy się naprawdę wiele osób przewija, dlatego że no mamy tutaj tą wioskę opisaną, mamy wszystkich praktycznie mieszkańców tej wioski opisanych. Trochę są takie momenty, że się da pogubić w imionach albo kto od kogo dokładnie był, przynajmniej ja się czasami gubiłam, natomiast w tomie trzecim mamy tutaj na samym końcu spis postaci.
które się pojawiają w tomie trzecim. Jednakże jeśli ktoś ma te książki fizycznie albo w e-bookach, nie radzę sprawdzać spisu przed przeczytaniem tomu pierwszego i drugiego, dlatego że można tu wyczytać trochę spoilerów. Wiadomo, no tu już mamy tom trzeci i dopiero ten spis dotyczy tomu trzeciego. Mamy świetne postaci. Świetne postaci męskie, świetne postaci kobiece, każdy ma swój własny charakter. Mamy naprawdę wiele zaskoczeń. Nie pamiętam już, powiem Wam w tym momencie, czy tom pierwszy mnie jakoś bardzo zaskoczył. Natomiast to był debiut autorki. Z tego, co wyczytałam w posłowiu, w podziękowaniach w tomie trzecim, to był debiut autorki i jak na debiut świetna książka. I to samo miałam właśnie, to samo miałam przemyślenia odnośnie Niedźwiedzia i Słowika, to też był debiut autorki. Już porównywałam te dwie książki względem budowy postaci. Jakby w tej książce też mamy bardzo wiele postaci, które mają przeróżne charaktery i to wszystko świetnie wygrywa. Tu jest to samo, więc naprawdę jeśli ktoś polubił tą serię, to polecam tom. No ja to niestety jeszcze nie wiem, już to też powtarzam od nie wiem jak dawna, jak tutaj wygląda tom drugi, trzeci, ale już w tym, ja nie wiem, czy jeszcze w tym miesiącu mi się uda. Myślę, że postaram się, żeby już w tym miesiącu sięgnąć po tom drugi i do końca lutego na 100% będę miała tamtą trylogię całą przeczytaną. Na bank, obiecuję Wam to. Także tak, mamy tu wiele postaci. To nie jest historia prowadzona z perspektywy jednej bohaterki. To nie jest historia, która opowiada tylko i wyłącznie o tej bohaterce, o jej rozwoju. Natomiast ten rozwój jest tu pokazany. Ona w każdym tomie jest trochę inną osobą, bo po prostu ma już inny bagaż emocjonalny i tak dalej. Tom trzeci może być trochę ciężki na samym początku, dlatego że pomiędzy tomem drugim a tomem trzecim mamy przeskok kilkunastu lat. Nie jest dokładnie powiedziane ile, natomiast mamy przeskok kilkunastu lat, więc no, jest taki moment na samym początku i sama go miałam, w którym nie wiedziałam, o co chodzi i dlaczego. I mówiłam o tym też w ostatnim filmie, że zaczęłam to czytać, aż musiałam się cofnąć, bo nie wierzyłam w to, co czytam, nie chciałam wierzyć w to, co czytam. Natomiast ile zaskoczeń jest w tej książce, to się w głowie nie mieści. Jak to jest dobrze przemyślane, jak tu się wszystko spina. Kompletnie każda rzecz tu się spina. I tak jak zaczęłam czytać, jakby tutaj miałam pewne wątpliwości odnośnie niektórych wątków i czytam, czytam, podjeżdżam do końca i mówię, no kurczę, no chyba nie będzie jakby wyjaśnienia. Jesteśmy na takim etapie tej książki, że już chyba nie będzie więcej o tym. I tak wiecie, z jednej strony troszeczkę się zasmuciłam, a z drugiej strony niepotrzebnie zwątpiłam w panią Krajewską. Kompletnie. Miałam co najmniej 3 czy 4 razy w tej książce, kiedy po prostu musiałam ją odłożyć, szczena mi opadła, oczy się otworzyły i po prostu Nie mogłam w to uwierzyć. Jest cudowna. Te same zaskoczenia złapały mnie w tej części, natomiast w tej części tych zaskoczeń jest o wiele, wiele więcej. To są absolutnie pięciogwiazdkowe książki. Rozumiem, że nie każdemu się spodoba, rozumiem, że na moją opinię również wpływa to, że to są te takie, wiecie, klimaty słowiańskie, wioski pogańskie. Bardzo mnie to cieszy, bardzo lubię o tym czytać, dlatego to też jest, wiecie, jakby czynnik, który sprawia, że mi się podobają te książki. Natomiast konstrukcja tych książek, konstrukcja fabuły, konstrukcja tego, że tu nic się nie, wiecie, tu się wszystko spina, każda jedna rzecz. Oglądamy czasami film, bądź czytamy czasami książkę, w której postać wykonuje daną czynność tylko po to, żeby fabuła nam się ciągnęła, tak? Mamy taką myśl, że po co ona to robi, po co on to robi? Ano, bo bez tego nie byłoby filmu. Mamy czasami takie myśli czy książki. Tutaj tego nie ma. W moim przypadku przynajmniej ja nie miałam ani razu takiej sytuacji, w której bym się zastanawiała, po co ktoś coś robi, bo to wszystko ma sens. Każda jedna postać ma sens, to co te postaci robią. I nie tylko wiecie, że to się zgrywa nam do fabuły, ale to się zgrywa do tego, jak ludzie się zachowują, jak ludzie myślą, jakie nauczki i jakie lekcje wyciągają z różnych rzeczy, które w życiu zrobili. Świetnie przemyślane książki. Absolutnie chciałabym przeczytać wszystko, co wyszło spod pióra pani Krajewskiej. Wiem, że są właśnie dwie książki dziecięce. Teraz wychodzi erotyk, który i te dwie książki dziecięce, o których myślę, i erotyk są również w tym wszechświecie, w tej samej Wilczej Dolinie, natomiast na różnej osi czasu. I wczoraj czytałam, to czytałam na blogu albo w posłowiu książki, ale chyba na blogu autorki wczoraj wstawiła post odnośnie informacji o tym, dlaczego napisała erotyk i jakby tam wyjaśnię, dlaczego napisała ten erotyk i tak dalej. I tam dała informację, że ona po prostu będzie tworzyła kolejne książki w różnych gatunkach literackich, jakby w tym świecie, w tej Wilczej Doliny, natomiast wiecie, na różnych osiach czasu, różni bohaterowie i tak dalej. Co wydaje mi się naprawdę fajnym pomysłem, dlatego że no wiecie, to są książki trochę, że tak powiem, skrojone dla mnie. No ja bardzo lubię ten motyw w książkach i w ogóle fantastykę. Także bardzo mi się to podoba. Natomiast no właśnie autorka pisała, że napisała teraz erotyk. Być może kiedyś napiszę jeszcze jeden, na pewno będę ten erotyk czytać. Chciałabym właśnie dorwać gdzieś tam w swoje ręce te książki dla dzieci, natomiast nie ma ich już raczej w formie papierowej, raczej gdzieś tam tylko e-booki, audiobooki. No i jeśli nawet napiszę obyczajówkę, to ja będę chciała ją przeczytać. I nawet jeśli ona będzie w innym świecie niż w tym, ale jeśli będzie w tym, to w ogóle będę zachwycona. Tak dobrze pisze książki, tak dobrze pisze ta autorka te książki. Ja wiem, że nie każdy się ze mną zgodzi. Widzę opinie na Goodreadsie, niektórzy dają 4 gwiazdki, inni dają 5, inni dają 2. Jakby nie ma w tym nic dziwnego, wręcz mnie to fascynuje, że wiecie, coś, czym ja się aż tak zachwycam, w oczach kogoś innego zostało ocenione na gwiazdki 2.
Wręcz powiem Wam szczerze, że byłam aż zachwycona tym, wiecie, tym taką różnicą, co kto lubi, jakie lubi rzeczy czytać i tak dalej. Świetne książki. Świetne książki. I polecam Wam sprawdzić. Wiem, że w tym momencie są niedostępne, natomiast piszecie mi dosyć aktywnie, że one są dostępne w różnego rodzaju abonamentach, wiecie, Legimi, BookBeat, ktoś tam pisał, na Empik.com, Empik Go też są, ale nie jestem pewna, czy można je w abonamencie wysłuchać, czy trzeba je tam zakupić w sklepie. Nie jestem tego pewna, dlatego że ja korzystam tylko i wyłącznie z Empik Premium, więc nie wiem dokładnie, jak to wygląda. One nie są w Empik Premium dostępne. Najlepsze Slavic Booki, jakie przeczytałam i powiem Wam szczerze, że ja w tym momencie jestem nimi zachwycona, więc jakby zobaczymy, co powiem za pół roku odnośnie tego, czy to jest najlepsza seria w ogóle książek, jakie w życiu przeczytałam, natomiast w tym momencie śmiem twierdzić, że to jest najlepsza seria książek, jakie w życiu przeczytałam. Zobaczymy, co powiem za pół roku. Na pewno nie zmienię zdania, że to są świetne książki, bo nimi są. Nie wiem, czy najlepsze, jakie w życiu przeczytałam, ale na dzień dzisiejszy nie potrafię sobie przypomnieć lepszych książek, jeśli chodzi o mnie, ponieważ uważam, że na przykład tutaj mam Wojnę Makową, ona też jest bardzo dobrze skonstruowana, natomiast nie wszystko mi się tam spina, nie wszystko rozumiem, nie każdy ruch bohaterek, bohaterki, czy w ogóle bohaterów rozumiem w tej książce. Tu rozumiem wszystko. Tu ma wszystko sens. Jejku, jakie te książki są dobre. Staram się już nie wypowiadać tego samego zdania w kółko. Natomiast takie ono jest. Takie zdanie mam. No, musicie się domyślać, jak bardzo się cieszę z tego, że mam tutaj autograf od autorki i żałuję, że nie wszystkich trzech, ale bardzo się cieszę, że mam chociaż ten jeden. Możliwe, że kiedyś uda mi się osobiście zebrać w pozostałych dwóch książkach. Na pewno jeszcze będę wspominać o tych książkach przy zakończeniu, przy wrap-upie styczniowym. Wiadomo, przeczytałam dwa tomy, więc na pewno o nich wspomnę. Postaram się już wtedy nie piać nad zachwytem o tych książkach, ponieważ no, już nagrałam kilka materiałów dotyczących tego tematu. Natomiast na pewno jeszcze o nich wspomnę i pewnie będę o nich wspominać gdzieś tam przy jakichś takich, wiecie, zbiorach najlepszych fantastyk czy najlepszych Slavic Booków i tak dalej, więc jakby te książki na pewno tu gdzieś tam będą się co jakiś czas pojawiały, będę Wam o niej przypominać. Natomiast już mi kilka osób pisało, że przez ten mój zachwyt tymi książkami zamierzacie po nie sięgnąć, bądź nawet już sięgacie, już sięgnęliście, więc no, tym bardziej się cieszę. Mam nadzieję, że Was nie zawiodą. Mnie zachwyciły absolutnie. Także życzę Wam bardzo miłej przygody z tymi książkami i takiego zachwytu, jaki też mnie złapał, jeśli nie z tymi, to z jakimikolwiek innymi, bo nie ma chyba nic lepszego w życiu czytelnika, jak znalezienie książki skrojonej idealnie dla nas i po prostu zachwytu nad każdą jedną stroną, każdą jedną postacią, każdą jedną rzeczą. Cudowne. Cudowne. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeszcze raz Wam dziękuję za obecność, za to, że się udzielacie, że oglądacie, że jesteście. Powiem Wam szczerze, że czuję taką miłą ekscytację na myśl Ile uda mi się, wiecie, jak bardzo uda mi się rozwinąć w tym, jak się wypowiadam, w tym, co czytam, w tym, jak nagrywam, nad jakością filmów i tak dalej. Jakby w tym momencie jestem w stanie sobie pozwolić na to, co aktualnie oglądacie i słuchacie, natomiast jakby myślę o tym, że w przyszłości na pewno będę w stanie gdzieś tam te filmy nagrywać jeszcze lepszej jakości, albo po prostu <laughs> lepszej jakości i tak dalej. I jakby czuję taką małą ekscytację na temat tego patrzenia później, na przykład za rok wstecz, co się zmieniło. Także no też nie mogę się trochę tego doczekać i życzę nam wszystkim miłej przygody tutaj i miłego dojrzewania razem, miłego rozwijania się, pełnego lekcji pozytywnych, chociaż negatywnych też. Także tak, dziękuję Wam bardzo za obecność jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmie.